Oto firma, która może się poszczycić bogatą historią przełomowych technologii, spełniających oczekiwania konsumentów i firm na całym świecie. Przedstawiamy firmę Epson. Świat innowacji. Zaczęliśmy od zaprojektowania pierwszego na świecie czasomierza z drukarką na Olimpiadę w Tokio. Od tego czasu wciąż się rozwijamy, stając się jedną z najbardziej innowacyjnych firm technologicznych. Dziś nasze obroty na całym świecie wynoszą 8,6 miliarda euro rocznie. Jesteśmy największym producentem drukarek paragonowych w Europie, czołowym producentem drukarek wielkoformatowych na świecie, a także największym na świecie producentem projektorów od roku 2001. Mamy w ofercie szeroką gamę produktów przeznaczonych specjalnie dla firm, w tym nagradzaną serię Workforce Pro. Dzięki bogatej wiedzy specjalistycznej z dziedziny drukowania przemysłowego i komercyjnego pomagamy oszczędzać pieniądze, czas i energię wszystkim klientom. Od małych firm po duże korporacje, od instytucji edukacyjnych po sklepy. Nie wykluczamy nikogo. Dzięki zastosowaniu tych innowacji w produktach konsumenckich, takich jak drukarka z systemem stałego zasilania ITS, pomagamy oszczędzać użytkownikom domowym. Technologie zastosowane w naszych projektorach spełniają wszystkie wymagania, m.in. dotyczące mobilności, interaktywności i instalacji, a przy tym zapewniają niezrównaną jasność kolorów. Jesteśmy silną marką globalną z oddziałami i pracownikami na całym świecie. W samej Europie mamy 30 placówek generujących roczne obroty na poziomie 1,6 miliarda euro. W 2016 roku agencja Reutera umieściła nas na liście 100 czołowych twórców innowacji na świecie. Od sal konferencyjnych po centra handlowe. Od najszybszych zespołów wyścigowych po największe gwiazdy sportu. Rozwiązania firmy Epson to nowa generacja wydajnych technologii precyzyjnego odwzorowywania rzeczywistości. Każdego dnia wydajemy średnio ponad 1 000 000 euro na badania i rozwój. Mamy też obecnie 50 tysięcy aktywnych patentów. To wyraz naszego zaangażowania w rozwój zgodnie z wizją przyszłości, w której jest miejsce na projektory, wearables, roboty, ekologiczne drukarki atramentowe oraz pierwszy na świecie kompaktowy biurowy system recyklingowy, przetwarzający zużyty papier na nowy, bez dodatku wody. Zdajemy sobie sprawę, że innowacje nie mogą naruszać równowagi ekologicznej. Dlatego staramy się niwelować negatywny wpływ naszych produktów na środowisko na każdym etapie ich cyklu życia. Epson. Lepsze produkty dla lepszej przyszłości. Przyszłości, w której połączenia między ludźmi i informacjami będą jeszcze silniejsze. Przyszłości, która stanie się możliwa dzięki naszym niepowtarzalnym, wydajnym, kompaktowym i precyzyjnym technologiom.